Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotuję dla Was przepyszne ciasto jogurtowe, jogurtowca. Zwał jak zwał, jest to przepyszne ciasto, szybkie w wykonaniu, e, bardzo proste w wykonaniu ze składników, które prawdopodobnie już teraz macie w lodówce. Niezwykle aromatyczne, rozpływające się w ustach i bardzo miękkie, tak więc idealny deser. E, a chciałem powiedzieć jeszcze na początku, że dzięki firmie Ronik otrzymałem kolejny sprzęt do testowania, tym razem mniejszą wersję Magimixa, którego już mogliście oglądać sobie w poprzednich odcinkach, na przykład na paszczet, do którego bardzo Was odsyłam. Gdzieś tutaj do góry karta Wam właśnie wyskoczyła, gdzie możecie się przenieść i również tamten odcinek zobaczyć. Dzisiaj mam robota Magimix Mini Plus, jest to taka właśnie mniejsza wersja Magimixa, bardziej taka kompaktowa, podręczna, ale równie funkcjonalna. Zresztą porównanie takie tych dwóch mikserów zrobię Wam kiedyś w innym odcinku, żebyście sobie mogli właśnie zobaczyć, co jest lepsze i sami to zresztą ocenicie. A jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się o samej specyfikacji tej maszyny, koniecznie zajrzyjcie w sekcję komentarzy oraz w opis, tam wszystkie linki. A tymczasem już nie przedłużając, zabieramy się do pracy, a w sekcji komentarzy dajcie mi znać, czy podoba Wam się ten przepis, czy lubicie takie proste i szybkie w wykonaniu ciasta. Także zapraszam do oglądania. Przygotowanie, moi drodzy, przepysznego ciasta jogurtowego rozpoczynamy od umycia oczywiście jednej sztuki pomarańczy. Musimy ją sobie lekko tak rozwałkować, ugnieść, żeby nam więcej puściła soku i będzie nam potrzebne, e, potrzebny sok z połowy właśnie takiej pomarańczy na pół. I teraz już przechodzimy do robota. Otwieramy misę miksera. Dzisiaj będę używał miksera Magimix Mini Plus. Jest to taka mniejsza wersja Magimixa, którego mogliście sobie zauważyć już u mnie na kanale kilka odcinków temu. Jeżeli nie pamiętacie, w opisie i w komentarzach podlinkuję Wam przepisy do tego dużego robota. Co musimy zrobić? Przed chwilą pokrojoną pomarańczę wyciskam sobie do środka, a w zasadzie sok tylko z połowy pomarańczy. Następnie do środka dorzucam sobie dwa jajka, oczywiście sparzone. Są to jajka takie wiejskie w rozmiarze około elki, takich kupnych. Zwróćcie tylko uwagę, że jest tutaj takie podstawowe, zwykłe ostrze, można powiedzieć, do siekania, ale równie dobrze wyrobi nam to ciasto jogurtowe. Oczywiście wąchamy, czy jajka nie są zepsute, żeby nam tutaj nie popsuły całości. Wrzucam do środka. Jest to bardzo fajny, szybki przepis, taki można powiedzieć intuicyjny.
Wącham drugie, który sobie zrobicie naprawdę błyskawicznie, zwłaszcza z takim mikserem. W zasadzie wszystko w jednej misce nam się będzie kręcić i będzie gotowe ciasto. Następnie, moi drodzy, do środka trafia jeden taki pojemniczek jogurtu naturalnego. On ma tutaj sto dziewięćdziesiąt gramów, więc całość jogurtu trafia również do środka. I do środka, moi drodzy, jeszcze trafia około trzydziestu gramów miękkiego masła. Następnie zamykam pokrywę miksera. Mamy tutaj regulację pracy robota, możemy sobie robić to pulsacyjnie, czyli takie krótkie jakieś ruchy ostrza możemy wykonywać, bądź auto, czyli można powiedzieć z automatu ruszy nam ostrze i będzie wyrabiać na stałej prędkości i też tak uczynię. Taką miksturę, w zasadzie takie składniki wyrabiam na automacie przez około minutkę, a następnie będziemy dosypywać kolejne składniki. Ten przepis, moi drodzy, jest o tyle fajny, że kubek po jogurcie będzie wykorzystywany niezależnie, czy użyjecie dwieście gramów jogurtu, czyli kubek taki dwustugramowy czy czterystugramowy. Kolejne składniki możecie sobie odmierzać w tychże kubkach, w takich samych, można powiedzieć, proporcjach. Do jednego, do takiego kubka wsypuję sobie jedną porcję cukru, czyli jeden cały kubeczek, i wsypuję również do miksera i ponownie miksuję przez około trzydziestu do czterdziestu sekund. Zobaczcie, jak tylko fajnie się wszystko spieniło. Cukier dorzucony i tak jak mówię, ponownie wszystko mieszamy do rozpuszczenia cukru przez około czterdzieści sekund. Spójrzcie tylko, jak to teraz już wygląda i do teraz tych mokrych składników dodajemy sobie składniki suche, mianowicie mąka. Mąka typ czterysta pięćdziesiąt, czyli zwykła taka e, tortowa. Trzy takie pojemniczki po jogurcie tutaj będą nam potrzebne. I do całości dodajemy około półtorej łyżeczki proszku do pieczenia. Oczywiście, jak to w każdym deserze, moi drodzy, nie może zabraknąć soli. Sól jest po to tutaj, żeby wyciągnąć wszystkie składniki, ich smaki i aromaty. Sól podkręca słodycz w deserach, tak więc taka szczypta, myślę, że około jedna trzecia jednej takiej łyżeczki tutaj powinna się również znaleźć. I w zasadzie, moi drodzy, wszystkie składniki już tutaj mamy. Nic więcej nam nie jest do ciasta potrzebne. Tak więc widzicie, że przepis jest naprawdę bardzo prosty, żeby nie powiedzieć banalny. I wszystko to teraz jeszcze przez około jedną minutkę wyrabiamy sobie w trybie automatycznym. Oczywiście, jeżeli nie macie takiego urządzenia, możecie zrobić to sobie ręcznie bądź zwykłym mikserem, ale to troszkę dłużej Wam potrwa. Także jeżeli jesteście takim czymś zainteresowani, link w opisie oraz w sekcji komentarzy, tam dowiecie się więcej na temat tego urządzenia, a ja tymczasem już odpalam robotę.
Ciasto jest wyrobione, otwieram sobie pokrywę. Ciasto, moi drodzy, wymieszane, otwieram pokrywę, tak prezentuje się ciasto w środku. Następnie przelewamy je do keksówki. Mam tu taką małą keksówkę o długości około dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów, szerokość chyba osiem do dziesięciu centymetrów, tak więc jest to mała keksówka i teraz nie pozostaje nic innego jak tylko przelać całe nasze ciasto do foremki. I teraz takie ciasto, moi drodzy, trafia do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Oczywiście musicie to sobie kontrolować najlepiej testem tego suchego patyczka, czyli po tym czasie, po około dwudziestu minutach wtykacie sobie patyczek do środka. Jeżeli wyjdzie on suchy, znaczyć to będzie, że ciasto będzie gotowe. Ale to nie koniec oczywiście jeszcze przepisu. Po upieczeniu zrobimy coś jeszcze, ale o tym za chwilę. Ciasto, moi drodzy, jogurtowe mamy upieczone, pięknie wyrosło. Wyjąłem już sobie jest tego korytka. Teraz pozbędziemy, pozbędziemy się papieru do pieczenia. I tak jak mówiłem, spędziło w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni około dwudziestu pięciu minut. Zostawię je sobie tak tutaj właśnie na tym papierze, już oderwę je tylko delikatnie, delikatnie od spodu, bo tutaj będę sobie je lukrował. Także ciasto na razie na bok i przechodzimy do przygotowania lukru, żeby jednak to było takie bardziej słodkie to ciasto. Mam tutaj około jednej szklanki cukru pudru, który możecie sobie zrobić sami, jeżeli macie dobry, mocny młynek, wtedy mieliście zwykły cukier. I co robimy? Możecie sobie zalać go tylko gorącą wodą, możecie wymieszać takie coś, taki cukier puder z białkami. Ja jednak będę to robił na soku owocowym, tak więc sok z pomarańczy, na razie z połowy. Przyciskam sobie tutaj do środka, uważając, żeby pestki nie wpadły. Dodam jeszcze sok z cytryny i jeżeli konsystencja będzie wymagała jeszcze dodania soku, dodam jeszcze odrobinę soku z pomarańczy. No i tak upieczone, moi drodzy, ostudzone już ciasto, to warto zaznaczyć, że <clears throat> nie lejemy lukru z reguły na gorące ciasto, no bo on nam się rozjedzie i nic z tego nie będzie. Wylewam sobie sporą ilość, całość tak od góry, on się nam rozleje pięknie po bokach. I tak to wygląda. Możecie sobie jeszcze to przyzdobić jakimiś na przykład orzechami bądź suszonymi, kandyzowanymi na przykład też owocami. Ja jeszcze tutaj dotrę sobie skórkę z wyparzonej pomarańczy, tak więc to czynię. I tak oto prezentuje się nasze ciasto. Ukroję kilka kawałków, żebyście zobaczyli je w przekroju.
I tak oto prezentuje się nasze ciasto. Jest bardzo soczyste, pulchniutkie w środku, delikatne i jak sami widzieliście, wystarczy dosłownie chwila, żeby je przygotować. Zobaczcie tutaj w dłoniach, jak delikatnie tylko przełamałem i ono się rozrywa. Zaraz sobie je spróbuję. Dosyć często je piekę, także jest to przepis sprawdzony. Koniecznie musicie go wypróbować. Jeżeli podoba Wam się ten przepis, koniecznie zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję oraz dzwoneczek. Pamiętajcie, że filmy są we wtorki, czwartki i soboty o godzinie osiemnastej. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej informacji na temat Magimixa Mini Plus, dzięki któremu przygotowałem sobie ten przepyszny deser, wszystkie linki znajdziecie w opisie oraz w sekcji komentarzy. A tymczasem żegnam się z Wami, lecę zajadać, lecę na kawkę. Cześć, do zobaczenia, widzimy się w kolejnym odcinku.